Witam widzów kochanych, zagrałem sobie Piesusem dzisiaj, Nasusem. Dostał fajne bufy, chciałem Blitzcranka na topie nagrać, ale banują gnoje, bo podobno mocny jest. A go można do dżungli grać? No Blitzcrank się teraz dobrym flexem zrobił, może być w dżungli moim zdaniem, na topie, na supporcie. A da fajne buffy dostał Blitzcrank po takiego fightera właśnie. Na co my gramy? Na seta, o to trochę gorzej. O, mogę też Ghosta wziąć, myślałem, że to Giepek jest, dlatego nie wziąłem Ghosta. To Giepek jest gdzie? Na midzie? Na midzie jest świnia. No, bo na G P K nie ma sensu grać Ghosta, bo on zawsze czeka po prostu z pomarańczkami na wasze W. A W dostało buffa na Nasusie? Q dostało zasięg większy, jak uderzamy, to jest fajny buff na T Q. W chyba ma większy slow attack speedu, jak to maksujemy, z tego co pamiętam w tych zmianach. Więc Nasus Support może też? Na Nasus Support to był jedynie, pamiętam, na Kalistę taki ciekawy, no ale to też Kalista bierze Cleansa, nie? Ale to tak, no, można gadać sobie. I na R C dostał zmianę. Dzisiaj robimy wielkiego psa. Biggest dog on the planet. Idziemy w tego. Sintuję trochę, nie zrobię Sunderera, zrobimy łapę lodową, żeby jak największy pies był, bo rośnie na poziomach Nasus. Wcześniej rósł tylko zawsze na R C, a teraz rozskaluje mu się to jeszcze. No i gramy pod Fleeta, bo myślałem, że to jest Giepek, kurde. A to jest Nasus, to dałoby się z nim bić. Aha, pierwsze Q niedobite? Co to jest za set w ogóle fury jakiś? A mam tego Graspa? Nie, ma Conquerora. A W zaczął. O, czekaj, się linia spuszczuje. No kurde, myślałem, że to Giepeczek jest. Tego dobiję. Ten też się dobije. No trzeba stakować, ale linie nie pozwalają. O, te fajne ataki Tureta też, piękne. No set mi dużo może zadać na tych swoich cooldownach, to jest problem. A mam Ewelinę w dżungli. Dobra, no pierwszy trzeba cierpliwości mieć tylko i wyłącznie. Mam flita, więc aż tyle H P nie stracę też. Potę odpalił. Muszę tylko patrzeć na flita dobrze rzucać i będzie cacy. On nie ma cooldownów teraz, ale... Skąd on wie? Nie, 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 nie idź, nie idź, ja, ja nie idę. Ja mam linię fajnie ustawioną. To jest git dla mnie.
Będzie zła Ewelina, ale to było dobre, że ona go sama wywaliła z tej linii po prostu. O, pingowańsko jest. No ta, no bo Nasus to jest fighter początkowy na początku gry. Tak rozpierdziela Nasus na początku. Nie ma teleporta w sumie, tak teraz zauważyłem. Trochę przesadza już kolega.
Your soul will be measured.
Mogę na następnym wave'ie tepnąć. Ja to jestem w stanie zatrzymać? Serio? Ty zabił mnie, naprawdę mnie to zabiło. Przecież to były dwa ataki z Q, to jest dwieście trzydzieści pięć obrażeń na mordę. Ja pierdzielę. No nie spodziewałem się, że mnie sfleszuje.
I walk through the
Mogłem buta chyba na C D R. Nie, nie miałem kasy. Dobra, no wyszło. Już wolałbym nie umierać, ale no co poradzę. Trzeba było czekać na jego W, no ale on też by mógł sfleszować.
death.
Nie spodziewałem się, że mi to zabije. Miał trzysta H P i dwa basiki z Q zadałem mi dwieście trzydzieści sześć. Popierdzielono, to miał na drugim poziomie te Q. Dobra, no piesusem trzeba przegrać, żeby potem wygrać.
Is part of a cycle. Your
A już botka jeszcze idzie. Co to jest za frizowańsko?
burdens sleep best in their tomb.
Że nic mi nie zadaje ta katapulta. Nie no, buta muszę kupić. Nie chcę kupować tego promienia. A jak on idzie w botka, to, to nie mam nic do roboty na tym topie.
Enemy has been slain.
There for grace.
On już się puszuje. <clears throat> Ale staków malutko, no ale... Kurde, szkoda, że to G P K nie był. No G P K by się łatwiej stakowało moim zdaniem.
Eons.
No wtedy jest mocny, ale jak przeżyję jego, potem będę mieć R-kę. Przeżyję to jego combo podstawowe. To będzie lepiej, tylko że on ma tego swojego Vampiric Sceptera teraz.
This too must end.
No ja się nie chcę bić, jak mam tyle C S-ów pod wieżą. Czego ty nie rozumiesz, koleżanko?
Journey.
No super. A zdodżujesz coś, czy nie?
You have slain an enemy.
Czemu ona nie ucieka, jak już ma na sobie te agro? No patrzcie, ja C S-u straciłem pod wieżą. No okej, zabiliśmy go fajnie, ale no, tam było ze sto golda pod wieżą. W sumie wyszło lepiej niż myślałem. Z maną są problemy. Co ja mam tego grać na drugi? Rozen Herta mam grać?
Eternity is beyond.
Jeden plate biorę na pewno. Minimum. Parę hicików i ucieczka. Ja mam taki głos straszny znowu.
An enemy has been slain.
No jak grał Sunderera było dużo lepiej, miałbym wtedy większą szansę jeden na jeden, ale obiecałem, że zrobię dużego piesusa, to muszę grać ten Mythic, to zwiększa wielkość tego psa. Chciałbym C D R-y zagrać, a nie wiem czy mogę ich teamek. Tabiki chyba za bardzo oddają.
The past.
Dobra, on pomogła pani Ewelina, na pewno dużo dał ten kill. Dalej mi szkoda, że mu dałem killa darmowemu temu setowi. A chłopy widzę, że będą bocki już robić. Mm. No nic, no ja chcę dużego psa zrobić. Tylko fajnie jakby ta gra do, przeszła do, do szesnastego poziomu, co jest możliwe, ale będzie ciężko.
Do not try my patience.
Puszuje się linia katapulta, pójdzie w dupę chyba, ale nic nie co nie poradzimy.
Killing spree.
O, minion przed szeregu. Ale nie muszę chyba jej bić.
An enemy has been slain.
Nie, muszę. Nie, nie muszę.
Soon.
There will be nothing
C D R są ważne, no mam z runek C D R tylko i wyłącznie. Jest Secisław. Myślę, że w tym momencie już mogę z nim kurs się z nim trade. Chociaż nie muszę, bo on ma to leczenie swoje, to nie ma sensu. Po
between life.
prostu tam linia zawsze się wygrywa sama, jak nie przegrywam za mocno. O, da spalę. O, zamachnął się i do tyłka poszło.
Shurima is not of this time.
No sto pięćdziesiąt nie ma tragedii, ale też idealnie nie jest.
An enemy has been slain.
Return the dust.
Nie wiem, czy Alina by z nim nie wygrał czasami teraz, bo on jeszcze cooldowny miał. A Kindrałkę tutaj jest. No chyba muszę iść, bo on tą wieżę rozpierdzielę mi całą. No nic, trzeba się...
An ally has been
Diana niby idzie, no ja mam ereczkę i mam fleszę. Tylko że nie mają też wszystko.
killing spree.
Errant words may fell empires.
No drugi raz piździe, nic nie poradzę na to. O, jeszcze R G G P K, nie, to na pewno wycofka. Many nie mam. No many nie mam. Diana mogę poczekać, szczerze mówiąc. O!
The sky.
You have slain an enemy.
Dobra, mam staczkę. O!
Just
W.
Rampage.
Ej, no straszne problemy są z maną. A nie wiem w sumie co ja bym miał grać, żeby nie mieć tych problemów z maną.
Some spirit.
No nie musisz mi tego pizgać, no. Nie będę mieć teraz many na kół. Mam, okej.
An enemy has been
No co bym musiał grać? Ciastka? No nie, nie wiem co bym musiał pod manę grać. Potę bym musiał grać, no, ale to myślałem, że ten. No mogłem potę grać po prostu, bo by to lepiej wyszło. Zrobili wieżę i dwa razy piznęli, ale tragedii nie ma. Ja mam na Mythica całego. Nie, nie mam jeszcze. Kurde, i zrobić te? Chyba zrobię, bo to jest ważny ten Mythic. Tych parę C S-ków co nie dobiłem, no ale jak tak świniaki mi... No umarłbym, gdy został pod wieżą. Nie wiem, czy bym przeżył na tej R C. No one daje cholernie dużo ta R K, ale no nie wiem, czy aż tyle.
Anthropomancy. Divination by entrails.
Set już idzie, no dobra, stepujemy najwyżej. Mam dwa klucze to zrobić. Ja tych już nie robię. No Sundara jest idealnym itemem, no Nasusa, ale tak jak mówię, chcę, <laughs> chcę dużego psa zrobić.
Must remain.
Tepować tutaj? No mogę tepnąć, tak nic nie zrobić. Widzę, że set im pomaga. Ma botka całego ten set w ogóle. No bot niestety nie dostał nerfa, nie wiem dlaczego tego botka nie znerfili. To jest chyba najczęściej budowany nie mythic po prostu na pierwszy item, to to coś o czym świadczy.
An enemy has been slain.
Surely is meant to fall.
Ale fajnie, że zapomniałem, jak Piesusem się gra tak inaczej w ogóle, w inną grę gracie. Tylko ja właśnie nie wiem, czy się opłaca R-kę to zrzucić, żeby te miniony wszystkie dobić, bo te Q nie ma cooldownu na R C, to pamiętacie tę zmianę.
I walk through the ages.
Problem jest taki, że nie wiem, czy ja z nim wygrywam, jak on ma botrka. Nie wiem, gdzie są koledzy. Ale jest trzy dwanaście z tego co widzę. A, wszystko linie wygrywają poza mną. Tam jest set? A jest tam set cały czas.
Shut down.
Mistress.
Idą chyba do mnie, co? Ale bez ghosta jestem.
Burdens
Dobra, podejmiemy ich.
two.
Tylko że Eweliny nie ma.
Your team has destroyed a turret.
No nie ma.
An ally has been slain.
Nasus miał loła, może dlatego nie przyszedł.
No dawn comes out of darkness. Become dust.
Become to dust? Nie, became, become dust. Stań się pyłem, mówi Nasus. Dobra, drugi item co? No H P chyba, nie? Znaczy, mytiki chodzi mi o to, żeby skończyć te mytiki. To by dało dużo, no. Zrobimy Warden's Maila. Wiesz, taki trochę nudny Nasus, ale chcę zobaczyć, jak on będzie wielki po prostu. I też muszę siedzieć na liniach i expa łapać jak najwięcej. Bo na jedenastym już jest y, większy będzie niż był. Bo tam to chyba rosło. Wcześniej chyba dostał trzydzieści procent rozmiaru, a teraz to rośnie chyba jest czterdzieści pięć, coś takiego?
An enemy has been slain. Rampage.
Albo trzydzieści pięć i czterdzieści pięć, tak to chyba rośnie. Problem jest taki, że wszystkie linie widzę, że wygrywają u mnie, no.
Days.
No to jest perfect scenario na Nasusem, jak gracie.
An ally has been slain.
jedenasty zaraz będzie. dwieście osiemdziesiąt osiem.
Centuries, I
Teraz po prostu jakieś tanie kupować mitiki, żeby ten pasyw się odpalił z tego? A czyli tanie te, no. Tanie legendarne itemy, żeby Mythic się pasyw odpalał.
Shut down.
O, wygrywają tam wszystko. Ta zmiana w, na W mnie ciekawi, dlatego też to maksuję, bo chcę zobaczyć, jak to atak speed zmniejsza.
lies ahead.
To się tam nieźle przy, przypiął do tej wieży, to też prawda. Co idzie w Godrinkera na drugi. No i też niezłożenie butów na C D R nie pomaga w stakowaniu. To jest najprostsze C D R, jakie mogę dostać.
Soul will be measured.
A nie zdążę na katapultę, no to nic, unlucky. Dżungla zobaczyć, co się dzieje? Jakby bloszkę było, nie ma nic. Ping w krzaczku? Nie ma.
Try my patience.
Nie, Mordal, to parę tutaj kół sprzedam i ucieczkę. Heralda robią. Dobra, to uciekamy, bo nie wiem, ile ich tam jest na tym Heraldzie, nikogo nie ma z mojego teamu tutaj. No jakbym został, to by mnie zamknęli pewnie. Nie wiem, czy tutaj Kindred nie idzie.
Between life and death lies immortality.
Hmm, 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 hmm. O, ten item też jest giga mocny. Jak macie problemy na topie i gracie na coś, co na pieprza, to ten Warden's Mail dużo daje, jak go robicie przed Mythiciem. Ja bym go złożył w sumie, ale ta linia się jakoś dziwnie otworzyła bardzo i ten set gdzieś chodzi teraz cały czas.
Is not of this.
A ja mam wolną rękę. Znaczy też się okej skalują, no mają G P K Kindred. Ile Kindred ma staków? Zaraz zobaczymy, jak będzie. Nie wiem te robić. Tesy trochę są w dupę, ale no to mnie ten set ładnie trzymał z tej linii. O kurde, nie dobijam. A mi teraz troszkę many jest więcej. Dobra, to dajcie mi linię spuszować. Wiem, że chcą, żebym tepnął, dlatego się tego T P K nie gra pewnie.
Yours is over.
O, kliknęło się. O, tak się kliknęło, to nic nie poradzą.
An ally has been slain.
O, cały shieldbow zszedł na kół, widzieliście?
Slain. Shut down.
O, nie powinienem chyba G P K gonić.
Shut down.
O i W kliknąłeś otami i teraz nic nie zrobię.
It is never ending.
Nie wiem, Erki.
Killing spree.
No się wyleczę dużo, jak go trafię. Nie wiem, dziwne to było, całe to się tutaj stało, ale okej, jakoś przetrwaliśmy. Erkę dużo stara. Nie no, ten Ghost jest dobry, kurde, no ale... Ja mogę grać Ghosta na tego, na G P K nigdy w życiu się moim zdaniem Ghosta chyba nie gra. Chociaż tak go można zrundownować, ale... Muszę to wytajmować dobrze, no nie ma szansy. O, w sumie, że smoka ma, a mają do mnie Soula zaraz. No bez tego Ghosta to czuję się, że się gra tymi takimi bruzerami bez szybkości, to się paskudnie gra. No ale jak ja na kogoś kliknę W, nie G P K, to go zawsze dogonię, taki jest też plus.
Is not but dying.
A Sowi chyba zbufowali, ale potem znerfili ten lifesteal z tego pasywa, pamiętam. Ja chcę tylko Q i idę sobie już. Alice Gucci, czemu się te ludzie tak wkurzają? Przecież ta gierka jest na dobrym tropie, żeby ją wygrać. Co ja chcę teraz złożyć? Mają jakieś obrażenia? Nie mają jakichś obrażeń. Jak ja on złożył armor sam, to już by to tak oddało przecież. No ten item może pomóc, ten Dead Man's Plate. Nie mam, nie mam za bardzo pomysłu, co dalej składać. No, obrażenia zawsze będę mieć z tego Q. Tylko że Sundera jest tak dobry, bo ten sustain daje tę dwójkę chcę na topie. czterysta dwadzieścia staczków.
Some things must be.
Your turret has been destroyed. Rampage. An enemy has been slain.
Ale mogłaby mi to dać, Jezus, ta Diana jest tak głupia też, no.
Perhaps Shuriba was meant
Na pewno te trzydzieści C S-ów dużo jej tyle daje, te trzydzieści C S-ów. No, no nie spojrzałem na Piesusa, bo tak się wkurzyłem. No, zrobili wieżę w sumie, no ale tego Heralda się nie da zatrzymać, jak mam full H P.
I walk the air.
No coś z prokiem z Shina by się przydało, ale tak już Mythica już mam, to ciężko to będzie zrobić, co mi zostaje. Sense River, super. Albo Lich Bane. Cudowne itemy z prokiem.
Eternity is beyond your reach.
Do dżungli. No co, na, na serio, koleżanko? No idź sobie. Co ty idzie? W sumie z Phase Rushem piesus też byłby ciekawy, no. Ale myślałem, że na ciężkiej nie flita bierzemy. Będę mieć tyle armora, że się nie przebiją przeze mnie chłopy. Jeszcze w Galeforce'a poszła, nie w Krakena, ta Kindred to już w ogóle. E, topa idziemy zrobić bota. No. Tylko set na razie się przebija. Każdy inny ten ich deck to ma problemy. Giepek, Samira i Kindred się przeze mnie tak nie przebiją. Kindred tam kolektora składa, to tam pomaści mnie po tych... Po tym armorku. Jest fajny ward w sumie.
No dawn comes.
Właśnie dlatego nie lubię Nasusa, no bo patrzcie, jak mnie pingują. Wiem, mam tam dobrego T P K, ale po co ja mam forsować? No oni przecież nic to im nie daje tutaj to. Chyba że jakaś walka się z tyłka odbędzie. Mogą do mnie teraz iść? Niech weźmie te kampy właśnie Kindred stopa. Nie mam wizji, ale widzę, że wszyscy na midzie są. Dianę nam zabili. No mogę tu tepnąć, to nie jest złe. Tylko co, mam w tego G P K znowu wchodzić?
Rampage. Double kill.
Ale rozpierdzielone. A i nie da mi staka z tego, tylko to smajtuję, żebym tego nie dobił. Ale te ludzie są ulungi na serio w tej grze. Też mogłem po Q pod staki rzucać, a nie tak pod, żeby obrażenia robić. Ale na tym R C to te Q to tak z karabinka leci. Nie no, nie granie czegoś z Shinem na tym piesu, to, znaczy na Nasusie to jest... To jest trolling straszny, ale no. Jest duży pies. Chciałem chciał szesnasty poziom, albo już się poddadzą.
Your team has destroyed a turret.
Ale prawda też jest taka, że cały team mu nie wygrywa, dlatego mam taką łatwą grę. I dużo pomocy dostałem na tym topie, jak na, Nasusa, którego zazwyczaj się zostawia samego sobie, bo on pod wieżą może dobijać. Bezproblemowo.
The past is a tapestry what lies ahead.
Na dwa Q. Smok jest znowu.
Ally has been slain.
Dlaczego Diana tutaj w krzaku stoisz? O Jezus Maria. Ojeju, jeju. No chyba im oddajemy tego smoka.
Try my patience.
No ja mam item w bazie. No nie, no mogę wejść i umrzeć, ale... No właśnie, już jest po, po faktach jest. O, kusi mnie tam, ale mnie tam kusi wlecieć. Ja pierdzielę, ale mnie kusiłeś tam odpalić w tą Lux.
Lies immortality.
No coś tam biją, no ale... Na pewno se ci sławie? Kurde, te kuje go.
An ally has been slain. Rampage. Just.
Ale on nie atakuje w ogóle, widzieliście jak, jak stał w miejscu z tym attack speedem jego? Jezu, to mi tak Fiorę przypomina, naprawdę. Nie wyszło to najlepiej, jakbym miał item cały, to, to lepiej. Nie miałem full H P, dużo straciłem trochę. Deadman's Plate, no jakieś tanie itemy teraz potrzebuję. Co jest takie mega tanie? Thornmail jest mega tani. Wiem, że taki troll build robię, ale to robię tylko dla, żeby wielki piesus był. Już jest wielki, zobaczymy, jak erkę odpalę na szesnastym.
Destroyed a turret.
Bo te procenty rosną, tam to będzie najbardziej widzieć. Dobra, chłopy się nie poddają, więc jest szansa zobaczyć dużego piesusa Nasusa. A teraz po prostu tanie itemy chcę zrobić, żeby ta pasywka się z Mythica odpaliła. Więc chyba Thornmail jest jednym z tańszych. No mogę też zobaczyć w sumie, no też tak gadam. Mejai'a jest, no nie pamiętam, że Mejai'a się... Te supportowe itemy. Dobra, ten ostatni item jakiś supportowy zrobimy. Nie wiem, teraz brakuje. Mało. Jakby się ze staków coś jeszcze skalowało, ale nie skaluje mu się nic chyba z wielkością ze staku.
Not for dying stars.
pięćset osiemdziesiąt, no mało trochę, ale... Tak jak mówiłem, tragedii nie ma. Spiritka była też dobra, ale do samego do pasywu się więcej leczę, ale bez Sundera to też trochę tracę. Co? A tam był stack i ta Kindred tam się pojawiła na topie. Dobra, to mogę do niej iść. Nie odpalam chyba erki. Fajnie się nie rusza w ogóle. Patrzcie, jak atak speed jest mniejszy.
An ally has been slain. Dominating.
Dobra, wielki Nasus. Ale big boy! <laughs> Ale wielki jest, ej. Patrzcie, ta broń jaka jest duża. Zabili mi tego, zyrkę. Ej, nie, no nie jest duży chłop, jest większy chyba. Albo już jakiś kopią. O nie, no teraz jak spadł zmalał, to jest wielki ten Nasus. Dobrze, szesnasty poziom z tyłka wszedł. Ale to jeszcze może być większy, bo jeszcze potę mogę kupić. To teraz to zrobię. Kupię potę. A jeszcze mogę, tak do teleportu brakuje. Kupię potę tą na wielkość i Mythic skończę. A w sumie opóźnię sobie kolejny. Ale to mogę jakiś Redemption zrobić, tak jak mówię, te supportowe itemy legendarne. Też mylę te pojęcia, co są legendarne, to są te takie. I Mythic jest jeden zawsze.
Dobra, to Thornmail, no i potkę kupię i zobaczymy. Bo nie wiem, czy jest jakiś limit, nawet nie, nie mam pojęcia, nie mam takiej wiedzy, czy jest jakiś limit wielkości.
Remain.
Mi się wydaje, że nie, no bo Cho'Gath jest zawsze był tym takim chłopem wielkim. Nie no, nawet bez tego jeszcze pota nie odpalona, to poczekamy, wszystko naraz tak rzucimy. Jak, chcę, jak będzie R-ka odpalona, to chcę rzucić potę. Nie jest nawet nic napisane w opisie umiejętności, że on się większy robi. A wiecie, o co chodzi, bo oni, oni teraz jest większy, to ta taka aura, co bije, ona nie bije dużo, ale to są procentowe obrażenia. To ona też jest zwiększona wtedy. Chcesz się bawić, Sett? O, ale wielki piesus. Musiałbyś to dwa razy wykastować, żeby to miało sens, kolega. A nie dam ci rady tego dwa razy. Nie dam ci, nie dasz <laughs> rady, jaki on jest wielki, no patrzcie. Jak tyle, no. W zależności od tureta. Twoja dominacja na linii tylko była w secie. A poddali się, szkoda w sumie.
An ally has been slain. An enemy has
Ale mi bije ten G P, chyba kolektor był kupiony. <laughs> Dał, jeszcze mógł być chyba, dwa itemy jeszcze mogłem złożyć, to mógł być jeszcze trochę większy. Dobra, no taki, taki śmiechowy odcinek, musiałem zobaczyć tylko, ale wielki piesus mi się podoba.